Witam Was, z tej strony BEMTV, ja jestem Kuba Buczek i będę dziś Waszym prowadzącym. W dzisiejszym programie omówimy naszym zdaniem 5 najlepszych kierunków kształcenia zawodowego i dlaczego są akurat w naszej szkole. <laughs> Serdecznie zapraszam na dalszą część programu. To rozpoczynamy. Numer 1. Lecimy! Technik programista jest znakomitym wyborem drogi życiowej dla wszystkich, którzy nie boją się komputerów oraz nie przerażają ich przedmioty ścisłe. Programowanie to nie tylko pieniądze, a wiadomo, jest ich całkiem sporo. Ale to jest również pasja. Dzięki temu możemy programować roboty, tworzyć gry 3D, aplikacje mobilne oraz robienie wielu innowacyjnych, kreatywnych rzeczy. A teraz więcej konkretów przekaże Wam lektor. Zapraszam.
Programista to jeden z najlepiej zarabiających i najbardziej poszukiwanych na rynku pracy zawodów. Aby nim zostać, potrzeba kwalifikacji i umiejętności. Uczniowie, którzy podejmują naukę na nowym kierunku, zdobędą wiedzę teoretyczną i umiejętności praktyczne z kwalifikacji zawodowych w zakresie projektowania baz danych i stron internetowych oraz programowania i testowania aplikacji. Będą tworzyć programy w najpopularniejszych obecnie językach, takich jak Python, C++, JavaScript, PHP, a także znajomości innych języków, takich jak SQL, HTML5 i CSS. Zdobycie wykształcenia na poziomie szkoły technicznej w zawodzie technik programista umożliwi absolwentom takiego kierunku kontynuację nauki na wyższych szkołach politechnicznych lub uniwersytetach, a także pozwoli na rozpoczęcie własnej drogi zawodowej.
No to co, teraz pora na technika informatyka. Kierunek kształcenia działa w szkole od 2008 roku. Zawód technik informatyk jest zawodem atrakcyjnym i poszukiwanym na rynku pracy. Podejmując naukę w zawodzie technik informatyk, uczeń uzyska wiedzę i umiejętności w dwóch obszarach branży informatycznej, tzw. kwalifikacje, z których każda kończy się egzaminem zawodowym.
Few moments later.
Na więcej informacji zapraszam Was, żebyście posłuchali lektora.
Technik informatyk to ciekawy, twórczy, prestiżowy i bardzo dobrze opłacany zawód dla ludzi dynamicznych i pełnych pomysłowości. Głównym założeniem szkoły jest przygotowanie naszych uczniów jako przyszłych specjalistów do realizacji zadań w zawodzie. Technik informatyk to zawód poszukiwany na krajowych i zagranicznych rynkach pracy. Technicy informatycy łatwo znajdują zatrudnienie w różnych gałęziach gospodarki, mogą również tworzyć własną działalność. Zarówno w Polsce, jak i pozostałych krajach Europy utrzymuje się bardzo duże zapotrzebowanie na kompetentnych pracowników sektora branży technologii informatycznych. Prognozy rynku pracy wskazują, że zawód informatyka będzie nadal utrzymywał się na liście najbardziej poszukiwanych wśród pracodawców. Rozwój młodego człowieka w tym kierunku roztacza przed nim perspektywę na odniesienie zawodowego i życiowego sukcesu. Wielu informatyków łączy wykonywany zawód ze swoją pasją, dając im powód do zadowolenia i samorealizacji.
Następnym naszym kierunkiem będzie technik logistyk. Jeśli posiadasz umiejętności planowania, analizowania i zarządzania, masz otwarty umysł, jest to kierunek dla Ciebie. W naszej szkole będzie również możliwość wybrania technika logistyka z oddziałem przygotowania wojskowego. Serdecznie zapraszam na zapoznanie się ze szczegółami od naszego kochanego lektora. Posłuchajmy.
Technik logistyk to nowoczesny i wymagający zawód przyszłości, w którym pracownik organizuje i monitoruje przepływy zasobów i informacji w procesach produkcji, dystrybucji, magazynowania i transportu oraz przepływy w jednostkach gospodarczych i administracyjnych. Wprowadzenie oddziału przygotowania wojskowego daje możliwość realizowania w szkole ujednoliconego programu przy wsparciu MON oraz pod jego nadzorem, czego konsekwencją będzie uzyskanie przez uczniów konkretnych korzyści takich jak możliwość odbycia skróconej służby przygotowawczej, a w konsekwencji pozostanie żołnierzem rezerw osobowych Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, wstąpienie do terytorialnej lub zawodowej służby wojskowej, możliwość aplikowania na wyższe uczelnie wojskowe z bonusem w postaci dodatkowych punktów podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Program zawiera też wsparcie finansowe dla szkół w postaci dotacji celowej na zakup wyposażenia szkoleniowego i umundurowania dla uczniów.
Jeżeli posiadasz bogatą wyobraźnię i jesteś kreatywny, lubisz tworzyć własne projekty i do tego interesuje Cię moda, to ten wybór jest dla Ciebie idealny. Technik przemysłu mody z elementami kosmetologii to kierunek stworzony dla ludzi z pasją. Lubisz się bawić i kreować modę? To ten wybór jest dla Ciebie idealny. A do tego ten kierunek stanowi odpowiedź na aktualne potrzeby rynku pracy. Na więcej informacji zapraszam do naszego lektora.
Technik przemysłu mody z elementami kosmetologii to kierunek stworzony dla ludzi z pasją, chcących kreować modę i bawić się modą. Stanowi odpowiedź na aktualne potrzeby rynku pracy. To tu nauczysz się projektować oryginalne i niepowtarzalne modele ubiorów, tworzyć własne kolekcje odzieży, także z wykorzystaniem nowoczesnych technik komputerowych. Nieodłączna część machiny zwana przemysłem mody to także przygotowanie makijażu oraz stylizacja modelek przed samym pokazem. Poznanie tajników oraz podstaw kreowania wizerunku będą możliwe dzięki rozszerzeniu kierunku kształcenia o zajęcia z zakresu kosmetologii i wizażu. Technik przemysłu mody to zawód przyszłości, wpisujący się w oczekiwania przedsiębiorców sektora odzieżowego. Jako absolwent tego kierunku możesz podjąć pracę jako samodzielny projektant własnych kolekcji, projektant w działach kreatywnych firm odzieżowych, kostiumograf, stylista, organizator pokazów mody, konstruktor odzieży, specjalista promocji mody. Możesz również otworzyć własną firmę w branży modowej. Masz również możliwość kontynuowania nauki na dowolnym kierunku wybranej uczelni wyższej.
Technik elektryk. Jest to kierunek kształcenia, który działa w naszej szkole najdłużej. Zawód technika elektryka jest zawodem atrakcyjnym i poszukiwanym na rynku pracy. Praca technika elektryka wiąże się z dużą odpowiedzialnością. Pamiętajcie o tym. Spasiba. Czynności wykonywane przez elektryka zapewniają bezpieczeństwo osobom korzystającym z sieci energetycznych, Lub maszyn i urządzeń elektrycznych. Szczegółów posłuchamy za chwilę.
Technik elektryk jest zawodem atrakcyjnym i poszukiwanym na rynku pracy. Dynamicznie rozwijający się rynek pracy, w tym również rynek budowlany oraz duży postęp techniczny i technologiczny, kształtuje zapotrzebowanie na pracowników w zawodzie technik elektryk. Kształcenie w tym zawodzie jest niezbędne i oczekiwane przez rynek pracy. Technik elektryk to zawód uwzględniający obecny rozwój nowych technologii w dziedzinie elektroenergetyki. Praca technika elektryka wiąże się z dużą odpowiedzialnością, ponieważ czynności wykonywane przez technika elektryka zapewniają bezpieczeństwo osobom korzystającym z instalacji elektroenergetycznych lub maszyn i urządzeń elektrycznych. Zadania zawodowe związane z wykonaniem i uruchamianiem instalacji elektrycznych oraz montowaniem i uruchamianiem maszyn i urządzeń elektrycznych na podstawie dokumentacji technicznej, a także wykonywania konserwacji oraz przeprowadzeniem obsługi instalacji maszyn i urządzeń elektrycznych. Osoby posiadające dyplom zawodowy mogą znaleźć zatrudnienie na stanowiskach produkcyjnych maszyn i urządzeń elektrycznych jako monterzy i konserwatorzy instalacji. Technicy elektrycy pracują przeważnie w szeroko pojętych usługach, a także w budownictwie, komunikacji i innych dziedzinach gospodarki oraz w przemyśle. Ze względu na wszechstronne przygotowanie w dziedzinie technologii elektroenergetycznej jest zawodem szeroko profilowym, umożliwiającym łatwe przekwalifikowanie, co stwarza dodatkowe możliwości zatrudnienia.
Serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszego programu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie, na stronę internetową oraz profile na Facebooku. Linki macie podane w opisie. A przede wszystkim wybrania kierunku kształcenia w naszej szkole. Do zobaczenia we wrześniu. Pozdrawiam, BEMTV.